Najlepszy w Płocku to jest Hakkari Kebab. Ciekawe, czy będzie miejsce, żeby sobie posiedzieć chwilę i sobie zjeść na spokojnie, ale no zobaczymy. Według nas to naprawdę najlepszy kebab w Płocku. Fajne kraftowe mięso, także no zobaczymy, czy będzie jakieś miejsce. No a jak nie, to może chwilę poczekamy i coś sobie znajdziemy, żeby właśnie usiąść. I Stasio sobie wybrał kebaba na talerzu, tutaj sałateczka, ja tutaj dużego lawasza sobie wybrałem, naprawdę spora pałka. Tutaj Henio zestaw dla dzieci, w skład zestawu jeszcze tutaj bańki i picie, soczek jabłkowy, a Marta sobie wybrała kebaba tutaj, lawasza deluxe, także troszeczkę jest inny. I Henio już tutaj widzę frytę zaczyna sobie ładować i powoli, powoli będziemy jeść. Najlepszy kebab według nas w Płocku, także my polecamy i się zajadamy teraz. Jeżeli chodzi o kebaba, tak się prezentuje w środku. Idealnie w punkt dobrane mięso kraftowe.